Na plecach niesie, to oznacza, że zaczął się wrzesień.
Każda książka ciężka i ważna, bo nauka to sprawa poważna. Teraz wstawać rano już musi, chociaż tęskni do swojej mamusi.
Dziś pierwszaki szkołę już znają, z kolegami na przerwach bywają. Nowa pani też jest miła, atmosfera się nieco zmieniła.
I tornisty stały się lżejsze, i pierwszaki jakby weselsze. Teraz dziarsko idą do szkoły, każdy pierwszak jest bardzo wesoły. Przyjaciele na nich czekają i przygody do nas wzywają. Nie ma czasu, więc wstawaj, kolego, dzisiaj spotka cię coś ciekawego.
Witajcie, dzieci kochane. Czy jesteście przygotowane? Bo piosenkę dziś zaśpiewacie. Waszej mamie, waszemu tacie.
Poznajmy się nawzajem, kto jak na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Już znamy się nawzajem i kto jest kto, ja wiem. A skoro cię poznaję, chcę z tobą bawić się. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Wesoła szkoła nasza, sal tyle różnych ma, a każda nas zaprasza, więc idźmy tam raz, dwa. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Gdy pani o coś pyta, do góry palce dwa, a gdy ktoś odpowiada, słuchamy cicho sza. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy Zajęcia wesołą zabawą. Kąciki w naszej sali są takie, że ho, ho. Tam chętnie się bawimy, pomysłów mamy 100. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Chcemy sobie troszeczkę policzyć. Dodawanie lubimy ćwiczyć, a zadania niech będą wesołe, bo tak bardzo lubimy szkołę.
Mam tu dla was zadanie. Na tablicy jest dodawanie, a tu leżą liczby. Odszukajcie prawidłowe wyniki. Widzę, że liczyć już potraficie. Wielkie postępy szybko robicie. A z angielskiego czy coś umiecie? Czy w tym języku coś powiecie?
My nie powiemy, lecz zaśpiewamy, bo niespodziankę dla pani mamy.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. One more time. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Zadziwiliście publiczność całą i sprawiliście radość niemałą. Same pochwały dzisiaj zbieracie, lecz jeszcze dwa zadania macie. Litery nam się tu pomieszały i problem zrobił się niemały. Trzeba je teraz poukładać, szybko pracować i nie gadać.
Mam dla was jeszcze zagadek kilka. Pytanie łatwe, każdy to przyzna. Jak się nazywa nasza ojczyzna?
Polska.
Białopióry ptak naszej Polski znak.
Orzeł.
W oczach się mieni, biel przy czerwieni. Powiewa w narodowe święto na polskiej ziemi.
Flaga. Moja ojczyzna to mój dom rodzinny, wierzba nad wodą, na łące bociany. Radosna szkoła, gdzie mogę się uczyć, znajoma droga do domu i mamy. A nasza flaga jest biało-czerwona, orze skrzydłami wszystkich nas osłania. Dźwięki mazurka są takie znajome, wolna, bezpieczna, ojczyzna kochana. Czasem, gdy tylko zbudzę się o świcie, na portret dziadka spoglądam w zadumie. Miał tyle przygód i narażał życie, więc chcę się uczyć i dużo rozumieć. A nasza flaga jest biało-czerwona, orze skrzydłami wszystkich nas osłania. Dźwięki mazurka są takie znajome, wolna, bezpieczna, ojczyzna kochana.
A teraz, kochani, powiedzcie mi, co wiecie o ruchu drogowym?
Dobrze wie cała nasza klasa, że trzeba przed Nie przechodzić po pasach.
Pan kierowca jadąc, gdy ujrzy człowieka, nie wjeżdża na pasy, tylko grzecznie czeka. Pieszaczy kot mały też z nami się szkodzi, przecież jeśli po pasach trzeba czekać.
Gdy czerwone światło świeci, stoją wszyscy, stoją dzieci. Na zielonym iść możemy, o tym wszyscy dobrze wiemy. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych alarm, tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego.
Sami widzicie, gdy tylko chcecie, to dzięki pracy wiele umiecie.
Dlatego nowych zadań czekamy i już się z wami pożegnamy.
Czy pan dyrektor też uważa, że dzieci były dzielne i już mogą być pasowane na pierwszoklasistów? Prosimy pana dyrektora o zabranie głosu i wydanie werdyktu.
Drodzy goście, szanowni rodzice, drodzy uczniowie, koleżanki i koledzy, no i wy mali bohaterowie. Ja powiem tak, jestem zafascynowany tym, co pokazaliście za tydzień, przepraszam, no półtorej miesiąca swojej pracy. Ja przepraszam, że tak przychodzę, ale troszkę głośniej przeszkadza. Tak, jestem z was bardzo dumny, bo naprawdę tak wiele potraficie i zdaliście ten egzamin, pierwszy swój egzamin na +6. Także gratuluję wam i jesteście gotowi na uczniów pierwszej klasy, wstąpienie w szereg. Czego wam życzyć? Tak korzystając od razu z głosu. Życzę wam, żeby całe przejście przez szkołę podstawową była dla was samą przyjemnością, przygodą życia, gdzie będą pasmem sukcesów, na pewno gdzieś jakieś małe potknięcia się zdarzą, ale nimi się nie przejmujcie. Dążcie do tego, żeby było fajnie, żebyście się dobrze bawili, żebyście byli dobrymi koleżankami, kolegami, fajnymi ludźmi.
Do szanownych rodziców, czego wam życzyć? Życzę wam, aby oni spisywali się w miarę swoich możliwości jak najlepiej. Pamiętajmy razem wszyscy, to oni mają spełniać marzenia, a nie nasze oczekiwania. Niech oni rosną, robią to, co lubią i niech wyrastają na fajnych, życzliwych ludzi. Także, drodzy pierwszoklasiści, tak, zdaliście ten egzamin swój na piątkę, plus szóstkę, przepraszam.
Do ślubowania. Ślubuję być dobrym Polakiem,
Ślubuję być dobrym Polakiem,
dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę,
Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę,
jak dla niej pracować, kiedy urosnę.
jak dla niej pracować, kiedy urosnę.
Będę się starać być dobrym kolegą.
Będę się starać być dobrym kolegą.
Swym zachowaniem i nauką
Swym zachowaniem i nauką
sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
sprawić radość rodzicom i nauczycielom.
Po ślubowaniu.
A teraz zbiórka, pierwszaki, ananasy i bączki. Weźmy się szybko za rączki, bo nastąpi bardzo ważny moment w waszym życiu. Pan dyrektor dokona pasowania was uczniów symbolicznym ołówkiem. Bardzo proszę pana dyrektora o pasowanie każdego dziecka na ucznia naszej szkoły.
Pasujecie na uczennicę szkoły podstawowej im. Mikołaja Kopernika w Strzeszynie. Paweł. Pasujecie na uczennicę szkoły podstawowej im. Mikołaja Kopernika w Strzeszynie. Pasujecie na uczennicę szkoły podstawowej im. Mikołaja Kopernika w Strzeszynie. Aniu, Aniu, pasujecie na uczennicę
Wszyscy Szanowni Państwo, a przede wszystkim Panie Dyrektorze, Pani Wychowawczyni, Pani Margareto, no i bohaterowie dzisiejszej uroczystości już teraz, pełnoprawni uczniowie tej szkoły. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję Panie Dyrektorze, Pani Wychowawczyni i drogie dzieci, dziękuję za zaproszenie. Jest mi szczególnie miło tutaj być dzisiaj w tak ważnym dniu dla tych najmłodszych uczniów tej szkoły. Państwo pewno wiecie, że moje serce tu zostało i ono tu będzie. Tak już pewno będzie zawsze. Dlatego jest mi szczególnie miło, że tu mogę dzisiaj z Wami być. Chcę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo sukcesów, sięgania do gwiazd, bo tak to macie pięknie napisane, piękne gwiazdy i rączki sięgające do góry. I takie hasło tutaj też piękne macie. Nasze możliwości są tak wielkie jak nasze marzenia. Myślę, że te marzenia macie piękne, duże te będą marzenia. Sięgajcie tych gwiazd i wiem na pewno, że w tej szkole rozwiniecie swoje talenty, umiejętności, będziecie wspaniałymi ludźmi. Wierzę w to głęboko, bo mam doświadczenie kilkudziesięciu lat, kiedy nasi uczniowie już dzisiaj są wielkimi osobami, czy osobami, które wpływają na nasze życie. Chociażby posłużę się tu moją uczennicą Iwonką, panią radną, więc jak wiecie, można sięgać jakichś, no może nie gwiazd, ale <laughs> można sięgać wysoko, można wpływać na życie tej społeczności. Tak bym chciała, żebyście kiedyś wpływali na to życie tej społeczności. Myślę, że tak po prostu będzie, że będziecie naprawdę wielkimi osobami. Jeszcze raz z całego serca dziękuję panu dyrektorowi, pani Margarecie i wam uczniowie za zaproszenie i możliwość bycia tutaj z wami. Drodzy rodzice uczniów klasy pierwszej, życzę wam, żebyście każdego dnia doznawali najwspanialszych uczuć, emocji, które będą udziałem waszych dzieci. Myślę, że tak będzie. Dzisiaj te uśmiechnięte buzie, myślę, są dowodem na to, że tak będzie. Będą, jak pan dyrektor zaznaczył, szóstki z plusem. Myślę, że takie będą tutaj oceny. Wszystkiego dobrego życzę wam, a przede wszystkim jak najwięcej tych emocji, dobrych emocji, które będą wam dostarczać wasi uczniowie, będąc tutaj, uczęszczając tu do tej szkoły. Powiem, mojej szkoły. Dziękuję bardzo.
Przyjmijcie jeszcze ode mnie takie małe upominki. Chciałabym im dzisiaj wręczyć, bo dzisiaj taki dzień dla nich świąteczny i uroczysty. W związku z tym bardzo Was proszę, żebyście też przyjęli ode mnie jakieś drobiazgi. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, Jadziu.
Głowa ją będzie boleć, to żeby na
Rodzice, droga młodzieży i najukochańsze moje pierwszaczki dzisiaj. Idąc tutaj do Was, spotkałam panią Olę i mówię, że zaczęłam już tęsknić za Wami, bo już myślałam, że jest po tej uroczystości, a tu pan dyrektor przyjechał i mnie zaprosił, bo wiecie, że ja... Na poniedziałek też, no dwa zaproszenia w tak zwanym zespole razem spięte, więc po prostu w pakiecie. Bardzo, bardzo dziękuję panie dyrektorze, że mogę z wami być, bo dla mnie rok szkolny każdy zaczyna się właściwie od 1 września, ale potem wyglądam tego zaproszenia ze Strzeszyna, bo te uroczystości u was są po prostu oryginalne, co roku inne i jadąc tu zastanawiałam się, jaki będzie, ja pewnie już to mówiłam, jaki będzie w tym roku motyw, ale muszę powiedzieć tak, wszystko mi się zgadza, wszystko. Egzamin zdany publicznie na szóstkę z plusem, brawa kochani, brawa. Był patriotyzm, było bezpieczeństwo, był język angielski, czyli języki obce, przepiękne kireciki, które macie na głowie, o cytatach i tym, że macie tak pięknie sprecyzowane plany na przyszłość, no po prostu chapeau bas. Bo chciałam Wam właśnie życzyć, żeby każdy dzień, każdy dzień, bez wyjątku, przynosił Wam zdrowie, radość, przepiękny uśmiech, nawet pierwszemu uczniowi, który tak mówił nam o tej głowie spuszczonej powoli, ale ja liczę, że on na koniec tak pięknie się do nas uśmiechnie, bo ta powaga, powiem Wam szczerze, naprawdę zobowiązuje.